Witam wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. W dzisiejszym spotkaniu chciałbym powiedzieć nieco więcej na temat Saturna w Koziorożcu. Saturn jest jedną z najwolniejszych planet Układu Słonecznego, nazywany przez starożytnych władcą czasu, bądź też władcą karmy. Potrzebuje około dwudziestu dziewięciu i pół roku na okrążenie Słońca. W tym czasie człowiek ma okazję przekonać się, kim tak naprawdę jest, a jakie są jego ograniczenia, a w związku z tym, jakie są jego możliwości. Stąd też astrologicznie ludzie swoją dojrzałość osiągają, pierwszą dojrzałość osiągają mniej więcej przed trzydziestką. Warto wiedzieć również, że powszechnie znany kryzys siódmego roku ma swoje astrologiczne uwarunkowanie. Chodzi tutaj o kwadraturę Urana względem pozycji wyjściowej. To jest tak, że każdy proces musi zmierzyć się z pierwszą poważną próbą, z takim reality check, mniej więcej po siedmiu i pół roku. Wtedy to Saturn tworzy pierwszą kwadraturę względem pozycji wyjściowej i wiele związków czy wiele biznesów, które powstawały w oderwaniu od rzeczywistości, e, ulegają rozpadowi. Ech, tak to jest z Saturnem, że lubi on testować to, jak twardo stąpamy po ziemi. Jeśli chcemy zrozumieć, na czym polega ten archetyp, archetyp Saturna i Koziorożca, bo warto zaznaczyć, że Saturn jest naturalnym patronem Koziorożca, to warto odnieść się do stycznia, do miesiąca, kiedy Słońce spędza najwięcej czasu w Koziorożcu. Jeśli spojrzymy na ten moment w roku, to uświadomimy sobie, że jest to czas, kiedy dochodzi do rewizji naszych dotychczasowych y, do poczynań. To, czy zrobiliśmy zapasy, to, czy byliśmy w stanie je odpowiednio zmagazynować, przechować, e, zależy od naszego powołania, od naszego em, powodzenia w tym trudnym okresie, który sprzyja takim cechom jak determinacja, jak planowanie, jak dalekosiężność i jak rozsądek. Saturn premiuje kontakt z rzeczywistością, natomiast y, karze za fantazjowanie i za zbyt wielkie ambicje.
Jeśli chodzi o obecny tranzyt Saturna w Koziorożcu, to rozpoczął się on w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku i potrwa do dwa tysiące dwudziestego roku. I wtedy będziemy mieli ciekawą sytuację, ponieważ Saturn będzie znajdował się na przełomie Koziorożca i Wodnika. Mniej więcej w marcu dwa tysiące dwudziestego roku Saturn przejdzie do Wodnika, ale tylko na chwilę, ponieważ na skutek retrogradacji cofnie się do Koziorożca po to, żeby pozałatwiać jeszcze kilka zaległych spraw. I zazwyczaj ten styk Koziorożca i Wodnika informuje nas o istotnym momencie przejścia między tym, co było, a tym, co dopiero nastąpi. Koziorożec patronuje rozwiązaniom tradycyjnym, a Wodnik odpowiedzialny jest za innowacje. Stąd też możemy spodziewać się tarcia na linii tego, co było i tego, co nastąpi. Ale jeśli chodzi o samą obecność Saturna w Koziorożce, to możemy spodziewać się szczególnych prób, szczególnych testów w obrębie władzy i struktur władzy. Saturn i Koziorożec odpowiadają za instytucjonalno-strukturalne poczucie bezpieczeństwa. Stąd też Saturn dopełnia Księżyc, który w naturalny sposób odpowiada za nasze emocjonalno-intymne poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza to, które wynika z więzów krwi. I e, zazwyczaj jest tak, że kiedy Saturn występuje w Koziorożcu, to społeczeństwa bardziej grawitują ku temu bezpieczeństwu instytucjonalno-strukturalnemu. Tam widzą e, szansę na to, aby rozwijać się i znaleźć pewny fundament. Sprzyjać temu też będzie obecność Plutona w Koziorożcu i węzła północnego, lunarnego węzła północnego. Jednak to, że taka tendencja występuje, nie oznacza, że należy za nią podążać, ponieważ naturalnym dopełnieniem węzła południowego jest północny węzeł, który wyznacza dalszy kierunek rozwoju. I akurat on znajduje się w tym momencie w Raku, który sprzyja temu bezpieczeństwu intymnemu, osobistemu, emocjonalnemu, opartego zwłaszcza na, na naszej rodzinie. Stąd też, choć bardzo narody i społeczeństwa będą szukały oparcia, zwłaszcza w partiach konserwatywnych i prawicowych, to przede wszystkim trzeba zadać sobie pytanie, co mnie osobiście daje poczucie bezpieczeństwa i na co ja mam wpływ. Nie partia, nie instytucja, ale ja jako niezależna osoba. I szczególnym momentem, momentem próby testu dla instytucji społecznych będzie rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy to Saturn Wejdzie w koniunkcję z Plutonem. Pluton odpowiada za, e, za transformację, za nieuniknione zmiany i stąd też to, co wydawało się być fundamentem pewnym i niezawodnym, w dwa tysiące dwudziestym roku będzie chwiało się i jest duża szansa, że, że padnie. Jeśli chcemy zrozumieć, jak działa Saturn w Koziorożcu, jakiego rodzaju próby przed nami stawia, to warto cofnąć się w przeszłość i zobaczyć, jak działał ten tranzyt trzydzieści, sześćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat temu. Akurat dziewięćdziesiąt lat temu miał miejsce globalny kryzys gospodarczy, który wymusił na, na nas wszystkich uświadomienie sobie tego, na ile możemy sobie pozwolić względem naszych potrzeb i względem naszych możliwości. Życie ponad stan musiało ulec redukcji na, i trzeba było zastąpić dotychczasowe rozwiązania czymś bardziej praktycznym, czymś skromniejszym i czymś bardziej skontaktowanym z rzeczywistością, bo to Saturn zawsze będzie premiował nasz kontakt z rzeczywistością, nie z wyobrażeniami na jej temat, ale z twardymi faktami. Stąd też moim zdaniem szczególnie istotne jeszcze przez następny rok, przez rok obecności Saturna w Koziorożcu, będzie to, jak obchodzimy się z gospodarką i z naszymi wspólnymi zasobami. Szczególnie intensywnymi okresami działania Saturna są momenty retrogradacji, czyli tak zwanego pozornego ruchu wstecznego. I w roku dwa tysiące dziewiętnastym ten okres przypadał na kwiecień, wrzesień. Do osiemnastego września Saturn pozostaje w retrogradacji, co oznacza, że istotne z punktu widzenia naszej kariery projekty ulegają spowolnieniu i wymagają od nas większej determinacji, lepszego planowania i siły w realizacji tego, co jest dla nas naprawdę ważne. Saturn po to nam utrudnia, abyśmy zadali sobie pytanie, czy naprawdę tego chcemy, czy to jest naprawdę dla nas ważne. I to, co przejdzie ten Saturnowy test, będzie być może zredukowane, ale zredukowane do niezbędnego minimum, które może stać się fundamentem dla budowania przyszłych projektów. Pewnym fundamentem, który nas nie zawiedzie. I szczególnie dotknięte przez ten okres retrogradacji będą znaki kardynalne urodzone mniej więcej, mniej więcej od, sprawdzę jak to wygląda w mojej ściądze, między piętnastym a dwunastym każdego miesiąca, czyli mm, dla wagi będzie to piętnastego dwunastego października, dla koziorożca piętnastego dwunastego stycznia, dla barana piętnastego dwunastego kwietnia i dla e, raka piętnastego dwunastego lipca. Natomiast następny rok to będzie ten rok przejścia między starym a nowym i tutaj szczególnie liczyć się z obciążeniami saturnicznymi będą musiały Osoby urodzone na przełomie znaków kardynalnych i stałych, czyli osoby urodzone między wagą a skorpionem, między koziorożcem a wodnikiem, między baranem a bykiem i między rakiem a lwem. One będą przede wszystkim doświadczane w kwestiach tego, jak zarządzają swoim czasem, jak bardzo zdeterminowane są w, w realizacji swoich dalekosiężnych projektów. A jeśli będziecie sprawdzać to, jak tranzyt Saturna oddziałuje na wasz kosmogram, to weźcie przede wszystkim pod uwagę aspekty, jakie tworzy z osobistymi planetami i to, w jakich sektorach się obecnie znajduje. W tych sektorach zazwyczaj możemy doświadczać spowolnienia i pewnego rodzaju powagi w realizacji tych przedsięwzięć i tej energii życiowej. Stąd też na przykład jeśli mamy Saturna w dziewiątym sektorze odpowiedzialnym za edukację wyższą, to prawdopodobnie wszystkie prace magisterskie, prace dyplomowe będą pisały się <laughs> znacznie wolniej niż to zamierzamy i będziemy potrzebowali dokonać rewizji wcześniejszych założeń. Być może jakiś rozdział będzie trzeba przepisać bądź zacząć od nowa. Ale to, co powstanie w tym okresie, będzie naprawdę, naprawdę dobre. I to byłoby chyba wszystko, co mam do powiedzenia na temat Saturna w Koziorożcu. Życzę wszystkim dużo wytrwałej, saturnicznej pracy. I polecam również wideo dotyczące innych długotrwałych tranzytów, z, które nas czekają w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Pozdrawiam serdecznie.